Hejka kochani, witajcie w kolejnym odcinku z gry Stardew Valley Expanded. Dzisiaj już mamy szósty dzień jesieni, sobotę. Dzisiaj nam szczęście nie dopisuje niestety. O, mamy kukurydzę, mamy kolejny antyczny owoc, mamy bakłażan. Nice, nice. Tutaj widzę, że żurawinka też już powoli rośnie, już się, już się robi kolorowa, za dwa dni będzie gotowa. No, spoko. O, i rybki coś od nas chcą. Co takiego? Słucham was bardzo. Pikle. Dobrze, zrobimy pikle na dniach i wam przyniosę. Sprzedajmy sobie tak, to też. I zostawmy sobie może z sześć. Jeden idzie właśnie do jesiennych upraw. I czego nam tam jeszcze brakowało w jesiennych uprawach? Dyni, okej, czyli jeszcze na dynię będziemy czekać, a to sobie damy tutaj do plonów. I tu jeszcze mamy tak, o i widzę, że drzewka mahoniowe nam już wyrosły, także też spoko. To sobie je od razu tutaj zetnę. Nawóz <laughs> zaczął działać, jak widzę. To od razu sobie też posadzimy nowe drzewka. A zobaczcie, nie wypadło nam żadne nasiono. Tutaj dopiero dwa nasionka. Także proszę i proszę. I zobaczcie, i niepotrzebnie odkładałam ten nawóz, ale już sobie go zabieram i tutaj sobie, proszę bardzo, damy na drzewka. Także tak, to możemy tutaj schować. I dzisiaj chyba zacznę od zwierząt, wiecie? <laughs> Żeby troszkę, żeby, żeby miały troszkę miłości jednak, żebym zdążyła je tutaj ogarnąć i tak dalej, bo ostatnio z tym ciężko bywa. Weźmy sobie jeszcze to. Także tutaj od razu je wydoję przy okazji, jak jestem. I trzecia krowa jest tutaj. Dzień dobry, proszę. No i mamy trzy mleka. Jeszcze sobie zbiorę jajka. O, dzisiaj już są duże <laughs> wszystkie. Ostatnio było jedno małe, także git. Także git. I tutaj proszę bardzo. Tak, jakoś to idzie. Dobra, jeszcze to zostawiamy. I słuchajcie, co my mamy na dzisiaj w planach? Na pewno na razie musimy zacząć od podlewania. Mm. Ja bym chciała, moi drodzy, te kolejne jeziorko zrobić, także nie wiem, czy dzisiaj nie spędzimy sobie czasu na łowieniu ryb w oceanie. Aczkolwiek wolałabym to zrobić, gdy będzie padać, żeby też mieć szansę wyłowić właśnie inne rybki.
No ale cóż, o, dajmy sobie może coś do przerabiania w międzyczasie. Niech się, niech się robi. Um, co takiego? Co takiego? No może to niech się robi, bo w sumie po to ostatnio poszliśmy, nie mamy żadnej sztabki, także niech tutaj będzie się robiło powolutku. A my musimy tutaj dalej ogarniać nasze pole. Mam nadzieję, że ja tutaj pamiętam o podlewaniu tego wszystkiego i że ja tego nie pomijam <laughs> na odcinkach, bo czasami tak mam, że się rozgadam, rozgadam i potem nie idę po kolei i potem zapominam, że trzeba było coś podlać, albo myślałam, że to podlałam, a nie podlałam. Ale wszystko wygląda tutaj, że rośnie całkiem spoko. Słonecznik trzy dni, baśniowa róża siedem dni. O matko, to co, ona rośnie aż trzynaście? To całkiem sporo. Amarantus trzy dni, to też będzie dla Marni. I też trzeba będzie go zostawić w lodówce. Znaczy, nie mamy lodówki jeszcze, ale w naszej przyszłej <laughs> lodówce. Także w jakiejś skrzynce na pewno też sobie zostawimy trochę amarantusa. Jeszcze mnie ciekawi, słuchajcie, kto ma urodziny najbliżej. I jest to Claire, ma ósmego urodziny, okej. To też trzeba będzie pamiętać o tym. Też nie wiem, co Claire lubi, ale to też myślę, że na dniach sobie ogarniemy na spokojnie. Okej, wszystko mamy podlane, także możemy w sumie przerobić więcej żelaza. <laughs> Możemy też iść ogarnąć zwierzaki, bo widzę, że majonez jest i tak dalej, także sobie też więcej przerobimy tego. E, tak, tutaj mamy, proszę bardzo, dwa jajka, jedno mleko. Nie, okej. No i tak, myślę, że powoli będziemy mogli zacząć, e, zacząć iść do miasta. Także to sobie sprzedajemy. To sobie zostawimy tutaj. Okej, i czy coś jeszcze do community mamy? No mamy, ale nie będę tego na razie niosła, bo to jest bez sensu. W zadaniach w sumie trzydzieści pięć... Nie, wiecie co? Idę, idę tutaj i zobaczymy. Zobaczymy po prostu po drodze co i jak. Jest jakieś zadanko, to też sobie ogarniemy. Cześć, Claire. Cześć, Caroline. Czekajcie, jeszcze sobie tutaj z nimi pogadam. Eee, trzy tuńczyki białe. W sumie możemy to wziąć, bo chciałabym pójść połowić też właśnie do oceanu. Także, hmm, co nam szkodzi na przys- co nam szkodzi na przystoje, tak. Co nam stoi na przeszkodzie, tak się mówi. <laughs> Boże, ja czasami takie głupoty plotę. Ja naprawdę, jak nagrywam, to... Ach. Czasami człowiek serio nie potrafi myśleć. Eee, tak, tutaj nic ciekawego się nam znowu nie zebrało.
I mamy tylko osiem przynęty, także na razie tej przynęty tutaj nie daję. Ale połowimy sobie troszkę. Bo liczę na te wodorosty jednak. Serio, liczę. Przy... O, właśnie. Dziękuję bardzo. <laughs> Dziękuję bardzo. Może się w takim razie na dniach uda. Jak już na nasz pierwszy strzał to a, wodorosty. Także może się nam uda. Jeszcze sobie wejdę do Williego, chyba kupię trochę tej przynęty, wiecie. Ona nie jest wcale nie wiadomo jak droga. Aha, Williego nie ma, no to nie kupię przynęty. Cóż. To będziemy łowić tak naprawdę tylko do skończenia tej przynęty. Potem wrócimy do domu i może sobie przerobię. Zobaczę, ile mam jeszcze tych surowców na to wszystko. Bo nie wydaje mi się, <laughs> żebym miała jakoś wybitnie dużo. O, strzykwa. Spoko, a to też się przydaje do jedzonek różnych. A tuńczyk biały nie był łowiony e, zimą? Nie, bo ja już chyba złowiłam jednego, mi się wydaje. U, znowu strzykwa. I mamy artefakty, nice, to się przyda. Ile mamy jeszcze? Trzy przynęty, dobra, to jeszcze trzy zarzucenia w takim razie. O, wodorosty, nice, czyli już mamy dwa, w domu jeden, czyli trzy. Cztery. No. To mi się podoba. <laughs> Akurat tym razem nie narzekam na wodorosty. Teraz mogą się łapać. Dobra, i to jest nasza ostatnia przynęta, ale w sumie może jak nie będę mieć przynęty, to jest większa szansa na złapanie glonów lub wodorostów? Spróbujmy. dziesięć energii. Hmm. Nie no, mamy jakąś rybę. Chociaż to chyba będą wodorosty też, tylko te czerwone. A nie. Jednak sardynka. Dobra, trzy energii. Niechcący rzuciłam. Chciałam zmienić na batony orzechowe, ale się pomyliłam. Tylko mam ich siedem, więc to nie jest wcale za dużo. Kurczę, no liczyłam, że jeszcze jedne wodorosty mi się uda <laughs> ogarnąć. Dobra, czy my mamy coś ze zbieractwa, co my możemy zjeść? Uuu, te wodorosty w sumie dużo dają. Także zjedzmy sobie te wodorosty. I sobie zarzucimy jeszcze na chwilę wędkę. W sumie. Bo ja potrzebuję jeszcze jedne wodorosty. Jedne zielone wodorosty.
Mamy jakiś prezencik, jakiś skarb, także bierzemy oczywiście. Uuu, awans, nice. Uuu, dwa szmaragdy, no super. Spoko, to też do Guntera. Także do Guntera też się przejdziemy w niedługim czasie. I mamy, moi drodzy, wodorosty. Także ja stąd spadam. Mam to, co chciałam, mam cztery wodorosty. W domu mam jedne, także nice. E, pójdziemy sobie w takim razie w kolejnym odcinku wybudować jeziorko, tak myślę. Jeśli nie zapomnę. Mam nadzieję, że nie zapomnę. <laughs> A ty lubisz orzechy chyba, nie? Masz. A, nie, nie, nie lubisz orzechów. E, sorry. Ups. Nie tak miało być. Czasem tak bywa, no cóż. Lecimy w takim razie tu i słuchajcie, ja sobie zostawię tak. To jest do Guntera. To jest do Guntera. I reszta w sumie śmieci. Także ja sobie śmieci tutaj poprzerabiam. Oczywiście rybki sobie zostawię. Czy te złote... Nie, wiecie co, bo one się przydają. Ja sobie to zostawię. Glony w sumie tutaj też mogę przenieść. E, tak, to też, to... W sumie małż sobie zostawię, sardynki zostawię. E, no i myślę, że... Tak. To sobie sprzedam, bo mi to niepotrzebne. Kamienie sobie tutaj zostawię. Chociaż tego mamy całkiem sporo. W sumie tak mogę sobie to sprzedać. Geodkę mogę sobie tutaj dać. No i póki co jest tak. I też piwko mamy gotowe. Nice. Czy my jeszcze coś będziemy przerabiać? No myślę, że na pewno, skoro mamy, mamy czas dzisiaj, to zróbmy jeszcze sobie tak, jedną sztabkę tego złota już nie zrobimy. No i dwie sztabki tego. Znowu trzeba będzie pójść trochę poprzerabiać, bo chyba nie mam tego za wiele. I chodźmy jeszcze do zwierzaków. Jeszcze wrzucę kolejny majonez do ogarnia-, do ogarnięcia. Tak.
No i myślę, że jest spoko. Jeszcze mam troszkę energii, to może sobie też zetnę właśnie jakieś drzewo czy coś. Zobaczmy. Mm. Tutaj w sumie... Okej. Dobra, przeniosę sobie jeszcze te wodorosty, żeby o nich pamiętać. E, to jest też takie morskie właśnie, więc tak to będzie... Tak to będę widzieć. Tak, i jeszcze jakieś śmieci, proszę bardzo. I tu mamy trzy pochodnie, ale ja na razie tych pochodni nigdzie nie chcę dawać, więc zostawię je po prostu sobie tutaj w skrzynce. Yy, może kwarc sobie przerobię w sumie, bo mam osiemnaście. Nie, w sumie dwa. No i zetnijmy sobie coś. Tutaj miałam poczyścić, nie? Żeby tutaj właśnie postawić jeziorko. Także to zrobię, żeby tutaj było czyściutko na kolejny odcinek. No już się nam kończy energia <laughs> powoli, ale jeszcze właśnie chcę te kamyki tutaj walnąć. Powinno być spoko. Okej, dziewięć energii, ale myślę, że jest całkiem okej. Czy tutaj coś jeszcze mamy? Nie. Okej. Także możemy iść posortować skrzynki. Tu się zrobiło. Nie skrzynki, tylko plecak. Co ja znowu plotę? Także tak. I tu jeszcze mamy okularki. Proszę bardzo. Także sortujemy, co trzeba posortować. Tak, tak, tak. I my chyba jeszcze możemy zrobić batoniki w takim razie, nie? Gdzie one są? Tu cztery. Nice. I to do sprzedania. Dobra, idziemy spać, moi drodzy. Siódmy poziom wędkarstwa, spoko. Przydałoby się też kupić nową wędkę całkiem niedługo. Dzisiaj, moi drodzy, zarobiliśmy sześć i pół tysiąca, także jest spoko. No ale co, moi drodzy, to już by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, jakiś komentarz, subskrypcję, będzie mi przemiło. A my się widzimy już niedługo w kolejnym odcinku. Tulę Was cieplutko i pa pa!